Tu rodziła się Solidarność. Tu, to znaczy także w Częstochowie.
Ta wystawa właśnie między innymi jest poświęcona tym wydarzeniom w klubie IKAR, gdzie doszło do dziewięciodniowego protestu, w wyniku czego jako jedynym w Polsce udało się tym ludziom zgromadzonym w klubie IKAR doprowadzić do zmiany zarówno we władzach miejskich, wojewódzkich, jak i partyjnych. Nikomu potem w Polsce się to nie udało.
Jak mówił prezes IPN Jarosław Szarek, ta wystawa to także przypomnienie, że 40 lat temu Solidarność zmieniła nie tylko bieg historii Polski, ale także zmiany w Europie Środkowo-Wschodniej. To także przypomnienie o bezimiennych bohaterach tamtych czasów, bohaterach Solidarności.
Pokazując tą wystawę w mniejszych ośrodkach, w takich jak Częstochowie, chcemy przypomnieć historię tych ludzi stąd, którzy tu tworzyli Solidarność. To są lokalni bohaterowie, którzy uczestniczyli w wielkim ruchu, który zmienił bieg historii, dokonał zmian na mapie Europy, przyniósł wolność milionom ludzi. I to jest zasługa nie tylko tych wielkich, którzy mają swe miejsce w podręcznikach, są na pierwszych stronach gazet, ale często bezimiennych bohaterów, którzy wtedy tworzyli Solidarność w stanie wojennym, ryzykowali uwięzieniem, cierpieniem swych bliskich, ale przyszło zwycięstwo.
Jak dzisiaj, 40 lat po wydarzeniach sierpniowych, należy patrzeć na tę wystawę, która w Częstochowie na Placu Biegańskiego będzie prezentowana do 21 kwietnia.
Mimo upływu 40 lat pamiętamy, dbamy o tą historię. Mimo to, że na początku 90. lat wyglądało to zupełnie inaczej, zachłysnęliśmy się wolnością, każdy chciał prowadzić swój biznes. Zamiast dbania o historię uczyliśmy się, jak wygląda kodeks spółek handlowych. Po tych wielu latach dopiero żeśmy się ocknęli, że to nasi sąsiedzi, czy to z południa, czy z zachodu mówili, że to mur berliński, że to aksamitna rewolucja doprowadziła do wolnej Europy. No i wtedy dopiero zaczęliśmy nadrabiać ten stracony czas, no ale także dziecko Solidarności, jakim jest Instytut Pamięci Narodowej, który w tej chwili od 2000 roku zaczął faktycznie nadganiać ten stracony czas i ta dzisiejsza wystawa jest właśnie tym pozytywnym owocem tego nadrabiania straconego czasu i mimo upływu tych 40 lat my nie wiemy mniej o tej historii, ale wiemy coraz więcej i to jest plus chociażby tego dzisiejszego wydarzenia.
I wdzięczny jestem Instytutowi Pamięci Narodowej za to, że ta wystawa stoi tutaj na centralnym placu Częstochowy, na placu Biegańskiego. Bardzo serdecznie zachęcam do obejrzenia wystawy, która No powiedzmy w pigułce, ale mówi o tamtym czasie, o czasie powstania Solidarności. Zachęcam do przybycia na Plac Biegańskiego do obejrzenia wystawy poświęconej Solidarności pod piękną nazwą Tu rodziła się Solidarność.